Dzień dobry, witajcie. Policzymy sobie dzisiaj resztę z dzielenia wielomianu przez inny wielomian. W tym zadaniu mamy informację o tym, że reszta z dzielenia wielomianu pewnego w przez dwumian x minus 1 jest równa 1, a reszta z dzielenia tego wielomianu przez dwumian x minus 2 wynosi 4. Tu skorzystamy sobie z twierdzenia o reszcie. Przypomnijmy sobie go krótko. To twierdzenie mówi nam, że jak dzielimy wielomian w od x przez dwumian x minus a, to z tego wynika, że reszta z takiego dzielenia jest równa w od a. Tak, czyli tutaj my wiemy, patrząc na naszą treść, że w od 1 to jest reszta z dzielenia wielomianu przez dwumian x minus 1, tak? I w od 2 to jest reszta z dzielenia wielomianu przez dwumian x minus 2. Czyli takie informacje sobie zapamiętujemy. To wiemy, że w od 1 to jest 1 i w od 2 to jest 4. Ale teraz chcemy podzielić ten wielomian przez trójmian kwadratowy. Czyli teraz będziemy dzielić wielomian przez trójmian. Zapiszemy to sobie w ten sposób, że jeśli dzielimy wielomian przez ten trójmian x kwadrat minus 3x plus 2, to otrzymamy jakiś wynik, którego nie znamy, ale w tym momencie nie potrzebujemy go znać, i plus jakaś reszta. Co tu jeszcze warto zaznaczyć? Warto powiedzieć, że reszta w takim dzieleniu jest stopnia mniejszego niż to, przez co dzielimy. Dzielimy przez trójmian kwadratowy, który jest stopnia drugiego. Zatem reszta może być stopnia co najwyżej pierwszego, no ale może być tego pierwszego stopnia, czyli reszta jest w postaci takiej ax plus b. Tego będziemy szukać. To jest ta nasza reszta szukana. Czyli musimy znaleźć te współczynniki a i b. Ale korzystamy teraz z informacji właśnie tej, nazwijmy to sobie z informacji tej z gwiazdką, że z tej gwiazdki naszej wynika, że w od 1 to się równa 1, a w od 2 to się równa 4. Wstawiamy teraz te informacje do naszego wielomianu zapisanego w tym miejscu, gdzie, o właśnie, w tym miejscu powyżej, gdzie zapisaliśmy go używając tego trójmianu kwadratowego, przez który chcemy podzielić. Co teraz otrzymamy? W takim razie w od 1 to się równa. Wstawiamy jedynkę za x.
1 do kwadratu minus 3 razy 1 plus 2 razy q od x plus teraz nasza reszta, tak, ta nasza reszta szukana, ale już w postaci tej, która nas interesuje, czyli a razy 1 plus b. To jest ta nasza reszta. I wiemy, że to wszystko jest równe 1. Tutaj, tak, ponieważ my wiedzieliśmy z tych wcześniejszych informacji, że w od 1 to jest 1, więc w od 1 to jest 1. I to samo zrobimy z w od 2. Znowu w miejsce x wstawiamy dwójkę do tej postaci z trójmianem q od x. I znowu naszą resztę szukaną zapiszemy w postaci tej z a i b, a razy 2 plus b. I wiemy, że ta wartość to będzie 4, tak? Tutaj mieliśmy tą informację, że w od 2 to jest 4, więc w od 2 to jest 4. Jedziemy dalej i liczymy. Tutaj trzeba po prostu sobie to wszystko policzyć. Widzimy, że w tym w od 1 naszym, czyli 1 do kwadratu, to mamy tak 1, 1 odjąć 3 plus 2 razy q od x plus a plus b równa się 1. Co nam wychodzi w tym nawiasie? 0. Czyli 0 razy q od x to i tak będzie 0, więc tutaj zostanie nam a plus b równa się 1. A w tym drugim równaniu mamy 4 minus 6 plus 2 razy q od x plus 2a plus b równa się 4. I tutaj podobnie, tutaj otrzymujemy 0, więc ten pierwszy cały iloczyn nam się wyzeruje, czyli zostanie nam 2a plus b równa się 4. Otrzymujemy układ równań, w którym jedyne niewiadome to a i b. No i teraz rozwiążemy sobie ten układ równań metodą na przykład przez podstawianie. Wyznaczamy z pierwszego równania b i wstawiamy sobie to b do drugiego, czyli mamy 2a plus 1 minus a równa się 4, czyli otrzymujemy, że a równa się 3. Jak a równa się 3, wracamy do naszego podstawienia i otrzymujemy b równa się 1 minus 3, czyli równa się minus 2. W ten sposób znaleźliśmy współczynniki w naszej szukanej reszcie. To znaczy, że jeśli szukana reszta była w postaci ax plus b, to my tutaj wiemy, że nasza szukana reszta to jest 3x minus 2. Tak, bo wstawiamy sobie za a trójeczkę, za b minus dwójkę i to jest nasza odpowiedź do tego zadania. Dziękuję bardzo.